Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak używając reguły de l'Hôpitala rozwiązać takie granice, obliczyć takie granice funkcji. Zapraszam. Bardzo fajny temat, zobaczycie. Ok, najpierw powiemy sobie, co to jest reguła de l'Hôpitala. Kiedy możemy ją stosować i kiedy nam się w ogóle przydaje ta reguła de l'Hôpitala. Będziemy liczyć granicę ilorazu dwóch funkcji. F od x przez g od x przy x dążącym do x0. <clears throat> Możemy zastosować regułę de l'Hôpitala, gdy otrzymamy symbol nieoznaczony 0 przez 0 lub nieskończoność przez nieskończoność. Czyli przy x dążącym do x0, to x0 to może być jakaś liczba, możemy dążyć do x0 z lewej, z prawej strony, może to być nieskończoność plus albo minus. Jeżeli przy x dążącym do x0 funkcja f od x, granica funkcji f od x jest 0 i granica funkcji g od x jest 0 lub nieskończoność przez nieskończoność, to możemy zastosować regułę de l'Hôpitala. Często oznacza się, że to, żebyśmy zaznaczyli sobie, że to jest reguła de l'Hôpitala, że z niej skorzystaliśmy, to ta granica będzie równa granicy przy x dążącym do x0, czyli zobaczcie, do tego samego x0, tylko tutaj zrobimy sobie pochodną funkcji f przez pochodną funkcji g. No i teraz zobaczmy, jak możemy zastosować regułę de l'Hôpitala w tych przykładach, które tutaj wypisałam. Po pierwsze, sprawdzamy, czy w ogóle możemy zastosować regułę de l'Hôpitala, bo to stosujemy ją tylko, gdy mamy 0 przez 0 i nieskończoność przez nieskończoność. Wstawiam sobie, czyli liczę granicę przy x dążącym do jedynki. Gdy wstawimy sobie na górze jedynkę, to mamy logarytm naturalny z jedynki, czyli 0 przez 1 minus 1, 0. Czyli mamy 0 przez 0. Dobrze, czyli możemy zastosować regułę de l'Hôpitala. Zaznaczę, że stosujemy regułę de l'Hôpitala, czyli to jest to samo, co granica przy x dążącym do jedynki. I teraz na górze robię pochodną funkcji logarytm naturalny z x. Pochodna z logarytm naturalny z x to jest 1 przez x. Na dole robimy pochodną z x minus 1. Pochodna z x to 1, z jedynki 0. Czyli mamy 1 przez x przez 1. I teraz wstawiam jedynkę i już nie otrzymujemy symbolu nieoznaczonego, tylko 1. Świetnie, czyli używając reguły de l'Hôpitala wykazaliśmy, że granica tej funkcji jest równa 1. Sprawdźmy kolejny przykład. Po pierwsze, wstawię sobie 0 w miejsce x. To tak, jak wstawię 0, to tu mam 0 minus sinus 0 to 0 przez 0 minus 0, czyli przez 0. Czyli znowu taka sama sytuacja, mam symbol nieoznaczony 0 przez 0 i zastosuję regułę de l'Hôpitala.
Czyli limes przy x dążącym do zera. I teraz uwaga. Muszę zrobić pochodną tego, co jest na górze. Ale pochodna tego, co jest na górze, to po pierwsze pochodna x cosinus x minus pochodna sinus x, tak? Bo mamy różnicę funkcji, zróżniczkujemy pierwszą funkcję, później drugą. Teraz uwaga, ta pierwsza funkcja to jest pochodna z iloczynu. Czyli robimy tutaj wzór na pochodną z iloczynu. Pochodna pierwszej funkcji 1 razy cosinus x plus pochodna drugiej, pochodna z cosinusa minus sinus x razy ta pierwsza bez zmian, czyli zrobiłam już pochodną tego, to co jest tutaj napisane, to jest pochodna x cosinus x minus pochodna sinusa cosinus x przez pochodna sinusa cosinus x, pochodna z x 1, czyli mam minus 1. Teraz zobaczmy, coś mi się tu na górze skraca, czyli cosinusy się skracają. Na górze mam minus x sinus x przez cosinus x minus 1. <clears throat> Wstawmy teraz 0. I uwaga, wstawiam tutaj 0 i mam znowu 0 przez 0, bo cosinus z 0 to 1. Ok. Ale skoro mam 0 przez 0, to mogę znowu zastosować regułę de l'Hôpitala. To będzie limes przy x dążącym do 0. I teraz na górze został minus sinus x razy x. Znowu zastosujemy tutaj pochodną z iloczynu. Pochodna z minus sinus, czyli z sinusa to jest cosinus, ale zapiszemy z minusem, bo był tam minus, czyli minus cosinus x razy to bez zmian, plus pochodna tego razy pierwsza funkcja, czyli będzie minus sinus x przez pochodna z cosinusa minus sinus x, <clears throat> a pochodna z tego 0. Wstawiam znowu 0 i znowu mam 0 przez 0. Słuchajcie, mam nadzieję, że nie będziemy tak robić do jutra i że za chwilę nam to wyjdzie. Zastosujmy regułę de l'Hôpitala. Limes przy x dążącym do zera. I teraz na górze znowu robię pochodną z iloczynu. Pochodna z minus cosinus x, z cosinusa minus sinus, czyli jeszcze był minus, czyli sinus x razy x, plus pochodna z x to jest 1 minus cosinus x, minus pochodna sinusa cosinus x. Przez pochodna sinusa cosinus z minusem. Minus cosinus x. Uf, chyba już wyjdzie coś fajnego. Teraz wstawiam wszędzie 0. No to tak, w miejsce x. To się wyzerowało, a tu będzie minus 1, minus 1, czyli na górze będzie minus 2, a na dole minus 1. Uf, w końcu otrzymaliśmy coś, co nie jest symbolem nieoznaczonym, akurat dwójkę. Czyli zastosowaliśmy 1, 2, 3 razy regułę de l'Hôpitala. I ostatni, bardzo ciekawy przykład. Bo zobaczcie. Co będzie, jeżeli za x wstawię nieskończoność? W sensie wstawię nieskończoność. Wyobrażę sobie, co będzie, jeżeli x będzie dążył do nieskończoności. Mam tutaj takie coś. Nieskończoność do potęgi zerowej.
Ok, nie mogę zastosować reguły de l'Hôpitala, a ja dałam takie zadanie, stosując regułę de l'Hôpitala, oblicz granicę funkcji. <clears throat> To coś musimy z tym zrobić. I tutaj jest taka sztuczka. Pamiętacie może, jak liczyliśmy granicę ciągów z e? To właśnie się pojawia e. Po pierwsze zauważcie, że możemy tą funkcję zapisać, że to jest e do potęgi logarytm naturalny x do potęgi 1 przez x. Czy zgadzacie się z tym? Bierze się to stąd, że był taki wzór e, może nie e, tylko zróbmy a do potęgi logarytm przedstawię z a z b, że to jest b. Czyli jak ja za a wstawię e, to e do potęgi logarytm naturalny, bo logarytm naturalny to jest logarytm o podstawie z e, z b, to będzie b. Czyli to jest tak jakby moje b w tym wzorze i ja zrobiłam e do potęgi logarytm naturalny <clears throat> z tego b. Teraz korzystam z innego twierdzenia o logarytmach i przeniosę sobie to, co jest tutaj w wykładniku tej potęgi przed ten logarytm, czyli mamy limes przy x dążącym do nieskończoności e do potęgi 1 przez x logarytm naturalny z x. <clears throat> Ok, wrzucę sobie ten logarytm naturalny z x do góry, czyli będzie e do potęgi logarytm naturalny z x przez x. Czyli na razie nic nie zrobiłam, tylko inaczej zapisałam sobie tą funkcję. I teraz słuchajcie, na chwilę przejdziemy na bok i zajmiemy się tylko tym, co jest tutaj. Jaka będzie granica tej funkcji, gdy x będzie dążył do nieskończoności? To zobaczmy. Na górze mamy logarytm z nieskończoności przez nieskończoność, czyli mamy nieskończoność przez nieskończoność. Czyli tutaj już będę mogła zastosować regułę de l'Hôpitala. Czyli na chwilkę odpuszczam tą moją funkcję e do tej potęgi i zajmę się tylko granicą przy x dążącym do nieskończoności logarytm naturalny z x przez x. Powiedziałam, że będzie tutaj symbol nieoznaczony nieskończoność przez nieskończoność, czyli mogę zastosować regułę de l'Hôpitala. To co dostaniemy? To będzie limes przy x dążącym do nieskończoności i teraz robię pochodną na górze 1 przez x przez 1. Tak, pochodna z x to jest 1. A 1 przez x, gdy x dąży do nieskończoności, to dąży do zera. Tak? Licznik stały, a mianownik dąży do nieskończoności. To teraz wracam tutaj. Bo z reguły de l'Hôpitala udowodniłam, że to, co jest tutaj w tej chmurce, przy x dążącym do nieskończoności, że to dąży do zera. Czyli ta granica jest równa e do zerowej, czyli 1. Udowodniliśmy, że granica przy x dążącym do nieskończoności x do potęgi 1 przez x jest równa 1. Ale zauważcie, że nie zrobiliśmy tego tak od razu, bo regułę de l'Hôpitala stosujemy wtedy, gdy mamy symbol nieoznaczony 0 przez 0 lub nieskończoność przez nieskończoność. Zaczęliśmy od innego symbolu nieoznaczonego, nieskończoność do potęgi zerowej. No, nie pasowało nam do tego, żeby zastosować regułę de l'Hôpitala, ale sobie z tym poradziliśmy.
Czyli mieliśmy w tym odcinku prosty przykład, nie tak bardzo trudny, ale 3 razy stosowaliśmy regułę de l'Hôpitala. I mieliśmy jeszcze jeden przykład, gdzie nie tak od razu zastosowaliśmy regułę de l'Hôpitala, tylko zrobiliśmy najpierw pewien trik, ale ten trik myślę, że znacie już, jak liczyliście różne granice ciągów z E. Zapraszam na kolejne odcinki.